Pani Basieńko, doktor Barbara, no cudownie, pani Basiu, od razu w kompleksie, od pierwszego słowa, ja prosty magister, inżynier melioracji wodnych, a tu pani doktor. Jak się pani czuje, pani doktor? Pani jest.
Czuję się bardzo dobrze, tym bardziej, że gościmy w mieszkaniu pana Wojciecha Adamiaka. Ja już się zdążyłam dowiedzieć, że panowie razem tę meliorację studiowali.
O. Owszem, proszę pani, cieszę się bardzo, że jesteśmy u Wojtka. Jest to nie, jeden z nielicznych żyjących świadków, że studiowałem, proszę pani. Bo tak to, bo tak to wyglądam na prostego blondyna dosyć, ale to może mylić, proszę pani.
I to jaki kierunek? Czy ta melioracja przydałaby się, żeby odwodnić tutaj w Piasecznie parę, parę ładnych miejsc?
Wie pani co, ja myślę, że tak, ponieważ ja nawet tutaj przeczytałem kiedyś, że chyba w Piasecznie coś tam zalało, prawda? Było, były zalane jakieś budynki.
Ale przede wszystkim tutaj, gdzie jesteśmy w tej chwili, Józefosław Julianów ma wielkie problemy z odwodnieniem, zatem, yy, zatem państwa fach.
Aha. Każda para rąk się przyda i nasze ty, ty, tytuły będziemy kopać.
Będziemy kopać.
<clears throat>
Myślałam, że będziemy mówić o rzeczach takich przy, przyjemnych, a my mówimy o przyziemnych.
Już o robocie właśnie. Pani Basieńko, no więc jestem tutaj, ponieważ jest taki trend, pani zauważyła pewnie, że kobiety teraz jednak rządzą, tak od góry zaczynając, no to tak jak Bodo, Bodo śpiewał kiedyś przed wojną, baby, ach te baby, baby, ach te baby, człowiek by je łyżkami jadł. Wie pani, niektórzy mówią, niektórzy mówią, szkoda, że nie zjadł.
Ale pan też śpiewał o kobietach.
<laughs> No bo baby potrafią być słodkie bardzo. Natomiast patrzę tutaj pani na pani ulotkę, kobieta burmistrzem Piaseczna. No to się wpisuje w tę, w tę modę taką obecnie, trend kobiecy. Ja kiedyś napisałem, najwięcej witaminy mają polskie dziewczyny, czyli ja to ten, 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 może ten trend się zaczął, zaczął się stąd może.
Oglądałam to. No właśnie chciałam zapytać, czy pan uważa, że to, że to była prawdziwa piosenka?
No bardzo prawdziwa, proszę pani, to się, to się potwierdza przez te dziesięciolecia, bo to już minęły dziesięciolecia. I spotykam tyle różnych ilustracji po drodze, no i patrzę na panią, bardzo pani mi pasuje do tej piosenki, proszę pani.
To bardzo dziękuję.
Pani Basiu. <clears throat> Natomiast pani mi tutaj pokazała swoją kobieta burmistrzem Piaseczna. No ja szedłem tu na spotkanie z panią, ponieważ nie znamy się od dzisiaj, znam panią już dłuższy czas. I myślałem, że mądre, ładne, proszę pani, kobiety, które będą chciały coś dobrego zrobić tutaj dla, dla miasta Piaseczna. Ja kiedyś, ja niedawno się sprowadziłem do Piaseczna, nie wiedziałem, to jest takie, kurczę, historyczne miasto, sześćset lat, czy ileś takiej tradycji, wie pani. To zobowiązuje, to jest piękne. <clears throat> No i tu jeszcze takie hasło pani Margaret Thatcher, to ta żelazna dama, ta, która tak krótko trzyma, to jest symbol kobiecości, a jednocześnie zakłamanie kobiecości, jakby dwa w jednym takie. No i, i, <clears throat> tak, no w tym przypadku nie.
Ale nie wykluczające się mimo wszystko.
Co prawda naraziła się wielu tam związkom, komuś, czemuś, ale jednak gospodarkę wyciągnęła jakąś tą angielką, angielską, że bardzo ją, żelazną damę, bardzo wychwalają teraz, że w sumie miała ileś racji podobno.
Prawda?
Czyli to Margaret Thatcher powiedziała tak, jeśli chcesz, żeby o czymś mówić, poproś mężczyznę.
Więc jestem. Jeśli chcesz, żeby coś, coś było zrobione, poproś kobietę.
I dlatego puenta do, puenta do spotkania.
Pani jest. No. Dlatego tu jesteśmy.
Zaczęliśmy od roboty, bo o robotę będzie chodzić.
No tak.
To robotę trzeba wykonać.
A poza tym jest bardzo do czasy też są różne te trendy, są nie tylko kobiece, wie pani, <clears throat> ale są jeszcze inne. Ja, ja często głoszę, jak, jak dziewczyna współpracuje z chłopakiem, a chłopak z dziewczyną, to coś wychodzi z tego, wie pani. W innych przypadkach to już jest wtedy gorzej, trudniej, tak.
Gorzej. Trudniej. Dziękujemy.
Wyjaśniła się ta sprawa teraz tej, z Wiplerem, że ci, co go tam pałowali, zwłaszcza ta pałow, pałowaczka, to byli przebierańcy podobno, także to nie ma cienia, to się...
To o tym pan śpiewał przecież. Rosiewicz o tym śpiewał ze dwadzieścia lat temu.
Ja to już dawno temu ich przejrzałem, tam. Skarżył się poseł Robert Biedroń, ten najładniejszy z Sejmu, <clears throat> że kiedyś na Paradzie Równości doszło do szarpaniny, przepychanki jakiejś też, że policjant go pobił. Policjant powiedział, że tak, uderzył go, ale w obronie własnej. Bo podobno przedtem Robert Biedroń złapał go za pałkę. No i on w obronie własnej się bronił. I jeszcze gdyby się okazało, że pałka była czarna, to Robert Biedroń będzie oskarżony o rasizm. Niełatwo być Biedroniem w naszym kraju.
Bardzo dziękuję pierwszemu staroście piaseczyńskiemu, panu Wojciechowi Adamiakowi, za gościnność, za przyjęcie w jego pięknym domu. Jesteśmy w bibliotece Wojciecha Adamiaka. Dziękujemy bardzo.